GoPaint. Zobacz wyraźniej i bez refleksów na matowym ekranie. Działaj wygodnie i tak, jak lubisz. Zapisuj myśli w każdej postaci. Nowy tablet Huawei MatePad 11,5S.
Nasz koszyk, Twoje oszczędności.
W Kauflandzie co tydzień ponad 500 ofert z gazetki w niskich cenach.
Od czwartku kawa mielona Jacobs Krönung 500 gramów 21,99, a karma dla kotów lub psów Whiskas lub Pedigree 44,44. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Insalatissime Rio Mare. Zjedz jako przekąskę, przystawkę lub danie główne.
Dynelus Curly z nowym smakiem niesmażonych curly. Słony karmel. Lorenz w naszych rękach.
Czujecie te zapachy? Prawdziwy stek z krwi i kości.
Grillują bez nas?
Aż się krew we mnie gotuje. Panowie, przystęp. Prezentu.
Kochanie, średnio czy mocno wysmażone?
Krwiste.
O nie, to grosz!
Wiejemy!
Zaprojektujemy kuchnię zdalnie. Wybierzcie akcesoria, a my to wszystko dowieziemy! Wygodnie i przystępnie, bo obniżyliśmy ceny tysięcy produktów IKEA.
Jestem kobietą, która dźwiga ciężary, która uwielbia uczucie zmęczenia, która nie boi się próbować nowych rzeczy. Dlatego szukam wsparcia w takiej postaci, jak również w takiej. Centrum. Szukaj w swojej aptece.
O, cześć!
Kiedy chodzi za tobą coś słodkiego. Wyjątkowy batonik Kinder Pingui bez konserwantów i barwników. Chłodna, chrupiąca gorzka czekolada z pysznym mlecznym kremem. Kinder Pingui. Mamy sposób na słodycze.
Niskie ceny nie mają narodowości. Do soboty łopatka wieprzowa bez kości tylko 13,99 za kilogram. Delikatesy Centrum dla wszystkich kibiców niskich cen.
Kolejna.